Wszyscy pragniemy bliskości i miłości. Jednak tym, co nas oddziela od spotkania z innymi, jest wstyd. Chcę Cię zaprosić do pięknej przygody, którą przygotowaliśmy dla Ciebie razem z University, do serialu Wybieram siebie, wybieram życie. Godne życie. Życie na miarę siebie. Przed Tobą jeden z odcinków. Ufam, że zainspiruje Cię do tego, żeby sięgnąć po więcej. A na koniec mam dla Ciebie niespodziankę. Najnowszą książkę o bliskości, w której piszę o tym, jak pracować nad sobą i jak tę bliskość w sobie budować. Zapraszam Cię do przygody. Wybierać siebie, by móc wybierać życie, to tak naprawdę oznacza zbudować zaufanie do siebie, żeby móc być po swojej stronie. Poprosiłam Cię w poprzednim odcinku o to, żebyś zapytał, zapytała innych, co w Tobie cenią. Pozwól, że pozgaduję. Prawdopodobnie było to trudne ćwiczenie, gdyż łatwiej byłoby zapytać, co jest do poprawy. Nawet bliskich czasami jest trudno zapytać, co w nas cenią, bo często mamy takie przekonanie w głowie, że tak jakbym się domagał uznania, albo tak jakbym się prosiła o to, żeby ludzie powiedzieli mi coś dobrego. I to jest prawda, że my czasami potrzebujemy o to poprosić, bo zauważ, że żyjemy w świecie, który bardzo chętnie otworzy usta do tego, żeby powiedzieć, co nie działa. Bardzo chętnie skrytykuje. Przytyłaś, schudłaś. Dobrze, źle wyglądasz. Ale rzadko zdecyduje się cię zobaczyć w tym, co dobre. Dlatego potrzebujemy nauczyć się to sobie dawać i o to prosić. Natomiast jest to bardzo trudne, ponieważ kiedy chcemy być widziani, to jest, wiesz, takie naturalne pragnienie, kiedy patrzymy na dzieci, albo gdyby tu były teraz dzieci i zapytałabym, kto z was chce powiedzieć wierszyk, kto chce zatańczyć, kto chce być na scenie, to dziecko w sposób naturalny się zgłasza. Małe dziewczynki chętnie tańczą na środku pokoju. Chłopcy chętnie pokazują, jakimi są bohaterami, bo pragnienie bycia widzianym jest w nas wpisane i jest naturalną, zdrową, prawidłową potrzebą, bo przypomnę, że miłość chciała, żebyśmy byli widziani i tylko widziani możemy być kochani. Natomiast kiedy mamy być zobaczeni jako dorośli ludzie, to wtedy wjeżdża na scenę Takie słowo na literkę W, które się nazywa wstyd. Wstyd, który od małego każe nam się ukrywać, chować. To są wszystkie te zdania, które słyszeliśmy w dzieciństwie. Musiałem się za ciebie wstydzić, albo przyniosłeś mi wstyd, albo tylko nie przynieś mi wstydu. I to jest ta sytuacja, którą być może mamy zapisaną w ciele, że kiedy byliśmy autentyczni, kiedy wyrażaliśmy swoje zdanie, swoje emocje, swoje pragnienia, to nasza ekspresja była blokowana. Wiesz, dlatego to jest tak trudno na nowo założyć koronę, ponieważ nas nauczono spuszczać głowę. Że mam się wstydzić tego, co powiedziałam, mam się wstydzić tego, jak wyglądam. Mam bardzo wiele powodów do wstydu. Co tak naprawdę jest ukryte pod wstydem? Pod wstydem ukryty jest lęk przed oceną dorosłego. Czyli nasi dorośli, czyli najczęściej rodzice, oni się po prostu bali, jak zostaną ocenieni. I oni nam ten wstyd wcisnęli. Naprawdę wielu z nas jest tak bardzo, bardzo szczelnie zakutanych w ten wstyd, co powoduje też różne reakcje w ciele. Niektórzy mówią czerwienie się na spotkania. Kiedy mam wystąpić, to myślę, że wszyscy na mnie patrzą i cały płonę, płonę, bynajmniej nie, <laughs> wiesz, z entuzjazmu, tylko z tego lęku przed oceną. I teraz chciałabym Cię zaprosić do tego, żebyśmy to wielkie W, czyli ten wielki wstyd, zamienili na trzy inne W. Na takie, które będą wspierały Twoje zaufanie do siebie. Pierwsze z nich to ważne, drugie widziany, a trzecie wartościowe. Chciałabym, żebyśmy pozwolili sobie na to, żeby się rozebrać z tego, że nam czegoś nie wolno, a pójść w kierunku tego, że mamy prawo po pierwsze do tego, żeby być widzianym w tym, jaki jesteśmy. To jest bardzo trudne być autentycznym, ale pierwszy krok to jest to, żebyś dała sobie do tego prawo.
Drugi, chyba znacznie trudniejszy, zwłaszcza dla współczesnego człowieka, to przyjąć, że mogę być ważny. Zobacz, nie ważniejszy od innych, tylko ważny. Co to znaczy? To znaczy, że moje emocje, moje potrzeby, mój świat przeżywania ma prawo być ważny. Że kiedy czuję i czegoś potrzebuję, to ja nie jestem kłopotem. To się łączy z tym, że my jako dzieci byliśmy niewidzialni dla dorosłych. Wielu dorosłych najchętniej spowodowałoby, żebyśmy jako dzieci zniknęli. Nie krzycz, nie płacz, nie smuć się. No nie rób generalnie kłopotu swoją ekspresją emocjonalną. W związku z tym paradoks polega na tym, że uczymy się być niewidzialni, czyli uczymy się znikać siebie, wycofywać swoją ekspresję emocjonalną, a potem jesteśmy zaskoczeni, że inni nas nie zauważają, nie doceniają, no właśnie, nie wybierają. Żeby być wybranym, trzeba pozwolić sobie na to, że ja mam prawo być zobaczony, że ja mam prawo podnieść głowę i ja mam prawo naprawdę tę koronę nosić z takim poczuciem dumy. I to jest taka rzecz kluczowa. Zamieńmy wstyd na dumę, bo wchodzi nam trzecie bardzo ważne słowo: wartościowy, wartościowa. Każdy z nas z racji tego, że jest człowiekiem, ma zapisaną sobie godność ludzką. Ona jest niezaprzeczalna. Każdy z nas ma złożone w sobie talenty. Każdy z nas ma mocne strony. I jeśli, a zgaduję, że tak jest możliwe, nie odrobiłeś zadania domowego z poprzedniej lekcji, to proszę nadrób je, bo bardzo potrzebuję, żebyś miała jasność, w co chcesz się zacząć ubierać, żeby móc się wyprostować, żeby mieć poczucie dumy z tego, kim jesteś. Kiedy to odrobisz albo zajrzysz do notatek, to chcę cię zaprosić do drugiego zadania domowego. Może być trudniejsze. Chcę, żebyś zapisał, zapisała sobie takie zdanie. Wiele, możesz zapisać wiele różnych zdań i wybierz takie, po którym poczujesz, że prostujesz się w swoim ciele, czyli że pojawia się w tobie poczucie dumy z tego, kim jesteś.
To, co mogłoby ci pomóc, to pomyśl sobie, że mogłoby być to takie zdanie, które gdybyś usłyszał od kogoś, to ono by cię wyprostowało. Mogę podpowiedzieć, że takim moim zdaniem związanym z moimi aniołami to jest zdanie, które słyszę od ludzi: dzięki temu, co robisz, wraca mi nadzieja na to, że życie jest dobre. To mnie wtedy szalenie prostuje i nadaje mi poczucie sensu. Jakie zdanie byłoby tym, które powodowałoby, że miałabyś poczucie tego, że to, że żyjesz, to, że jesteś widziany, ważny i wartościowy, ma sens. Bo to jest podstawa do tego, żeby ufać sobie. Ufać możesz tylko temu, kto jest ważny, widziany i wartościowy. Zacznijmy tę przygodę.